Aniu, wiesz co, przechodziłam wczoraj przez targ i patrzę, a na ławce leży człowiek, więc podchodzę do niego i się pytam, czy wszystko w porządku. Mężczyzna odpowiada, że tak, tylko sobie leży. Pytam, czy potrzebuje pomocy, czy jest bezdomny. Mówi, że jest bezdomny. No i się pytam, czy chciałby, żeby panu pomóc, czy, czy znam osobę, która może panu pomóc. Mogę dać do niej numer telefonu. No mężczyzna z początku, no jak on zadzwoni, no ale potem mówi, że ma numer, te, że ma telefon. E, więc wyjm- aha, i wyjmuję naszą książkę i mówię, że w międzyczasie jeszcze opowiedziałam mu świadectwo mojego brata. No i wyjmuję książkę i mówię, że ta książka jest dla pana. No i ze środka wyjęłam e, tą karteczkę z modlitwą właśnie, gdzie jest Pan Jezus i z drugiej strony Matka Boża. No i daję mu i mówię, tutaj ma numer, pan numer telefonu. On to przeczytał i mówi, przeczytałem. Ja mówię, że no ale ta książka... I schował tą kartkę za, za kurtkę tutaj. I mówię, no ale ta książka jest dla pana. E, ale on mówi, że on nie może wziąć tej książki. Odmówił. Ja mówię, no ale dlaczego ona jest dla pana? On mówi, nie, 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 nie mogę, nie może wziąć tej książki, bo ona zamoknie. Jeszcze ją gdzieś zostawi i ona zamoknie. Ale ja mówię, to pan ją schowa. On mówi, nie, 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 bo ona zamoknie. No i trudno mi opisać, co ja wtedy czułam, bo to były tak pozytywne odczucia. Ta jego taka gorliwość. Myślę też o wizerunek Matki Bożej, który był na tej książce, na której jest Maryja niosąca Ducha Świętego. Mężczyzna jakby bał się wziąć tej książki. On, on, on się bał, że on ją zniszczy, że ona zamoknie. On miał no ta jego, ten jego szacunek do tego, że to jest coś wartościowego, że tak jakby on nie był w stanie wziąć za nią odpowiedzialności, on się bał ją w ogóle wziąć. Naprawdę to dla mnie było coś wzruszającego może. No ujęło mnie to za serce. Po prostu ta gorliwość tego bezdomnego człowieka, który no, miał taki szacunek do tej książki, na której jest Maryja. Naprawdę, niech Pan Bóg będzie uwielbiony w tym człowieku. Amen.